Hej, jestem z Kacprem.
Halo?
To jest Kacper. Siemano. Dzisiaj będziemy testować czarodziejskie długopisy. No, znalazłam tylko tyle kolorów. No plus to. Chodźmy tu. No i Kacper będzie, ja coś namaluję tym.
Sorry, że będziemy chrupać, ale jemy właśnie frytki.
I ja coś
Co?
jem. Ja coś namaluję tym długopisem, a Kacper pobazgra tymi długopisami.
No właśnie, to
Okej, zaczynamy.
No tutaj właśnie nic nie widać. Właśnie to będzie bardzo trudne. Dobra, Laura.
Co?
5, 3, 2, 1, koniec czasu.
Nie, jeszcze nie. Nie umawialiśmy się na czas.
Kurde, chciałem ją wypuścić.